Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. No rzeczywiście kilka tylko słów, bo człowiek jeszcze jest w szoku, więc trudno coś tak sensownie sklecić, no ale jeśli gra się na wyjeździe, trudny mecz, strzela się 4 bramki, tego meczu się nie wygrywa, no to pretensje możemy mieć tylko i wyłącznie do siebie. Ja tak ten mecz podsumuję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz poproszę też o kilka słów podsumowania do mikrofonu trenera Kaczmarka. Panie trenerze, do tego mikrofonu tutaj.
Myślę, że ci, co przyszli na stadion dzisiaj, to nie żałują, bo dramaturgia była jak w dramatach szekspirowskich. Nastroje się zmieniały, 1-0, 1-1, 2-1, 2-4. Ja rozumiem Jacka, że jak się 4 bramki strzela na wyjeździe, to trzeba ten mecz wygrać, ale takie mecze się też zdarzają. Myślę, że decydujący moment w tym meczu był dwie sytuacje niewykorzystane przez nas przy stanie 2-1. Sam na sam Buzała i głowa Machaja. Później, co nam się dzisiaj w tym meczu udało? Myślę, że najbardziej się nam udały zmiany. Zawodnicy, którzy weszli do gry, wnieśli dużo ożywienia. Zdominowaliśmy Ruch, grając długimi piłkami w powietrzu. I stąd myślę, że dla mnie, czy zasłużony, czy niezasłużony, przed zmianą miał sytuację idealną Wiśniewski, wcześniej mieliśmy też sytuację 4-4, dramaturgia duża. Myślę, że w mojej drużynie nastąpiło jakieś takie przesilenie, jeżeli chodzi o sprawę mentalną, że to, co niemożliwe, czasami staje się w zasięgu ręki i można to osiągnąć, jeżeli się tego bardzo chce, a przy stanie 4-2 widać było, 2-4 było widać olbrzymią determinację, poświęcenie, wolę walki i te bramki, myślę, doprowadziły bramki, sytuacji doprowadziły do tego, że Ruch robił błędy i strzeliśmy dwie bramki i zremisowaliśmy mecz. Jakby ten mecz był jeszcze, myślę, 5 minut dłużej, bylibyśmy w stanie chyba wygrać 5-4.
Dziękuję bardzo. Mamy czas na pytanie, więc bardzo proszę.
Kuba Staszkiewicz, sport, Fakt. Pytanie do trenera Zielińskiego. Co się stało Marcinowi Baszczyńskiemu?
Jeśli można, trenerze, też do mikrofonu.
Czy no, diagnozy jeszcze nie znamy. Wygląda to źle, jest podejrzenie uszkodzenia więzadeł krzyżowych.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie.
Kosowski, Gazeta Wyborcza. Do obu trenerów, czy brali kiedyś udział w tak szalonym meczu, że przypominają sobie mecz z takimi zwrotami sytuacji? No i do trenera Kaczmarka, no jakby ocenił grę w defensywie swojego zespołu dzisiaj?
Jak można oceniać defensywę, jak się traci 4 bramki? No to oczywiście, że ocena może być taka, a nie inna. Czy ja brałem udział w takim meczu? Nie, ja tu taki mecz widziałem, Lechia przegrywała w drugiej lidze z Stilonem Gorzów w 92 roku 0-4 i zremisowała 4-4 i też była bliska strzelenia piątej bramki. A Jacek, no to nie wiem.
Ja sobie przypominam gdzieś tam z kariery zawodniczej jeszcze chyba na boiskach trzeciej ligi taki mecz, jeśli się nie mylę, w Starachowicach chyba ze Starem, gdzie prowadziliśmy, jeszcze byłem zawodnikiem Siarki chyba też 4-1, 4-2 i skończyło się w końcówce 4-4, no ale już wolałbym więcej nie przeżywać takich meczów, bo człowiek zdrowie ma jedno jednak tylko.
Witam, Paweł Buczek. Ja pytanie mam do pana trenera Kaczmarka. Co tak naprawdę stało się z zespołem w przerwie, bo ta pierwsza część spotkania to widać było kontrolę nad tym meczem. Natomiast po przerwie to już była zupełnie inna Lechia. Piotrowski według mnie zagrał bardzo słabe spotkanie. Co tak naprawdę się stało? Czy to brak koncentracji, czy to po prostu lepsza postawa Ruchu w drugiej części spotkania?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o Marcina Piotrowskiego, w przerwie zgłosił uraz naciągnięcia oby tylko mięśnia grupy przedniej uda, ale mówi, że wyjdzie i będzie grał. Mieliśmy problem w przerwie, bo zarówno Krzysiek Bąk, jak i Marcin Piotrowski zgłosili urazy, gdzie w każdej chwili groziło to zmianą. Myślę, że słabsza postawa Marcina była spowodowana właśnie tym urazem.
Jeszcze jedno pytanie?
Jakub Malinowski, Radio Euro, kłaniam się. Pytanie do pana Kaczmarka o Grzegorza Rasiaka. Grzegorz Rasiak dzisiaj swoim wejściem na boisko pociągnął zdecydowanie drużynę. Pytanie, czy było widać na treningach, że jest w formie i dlaczego wszedł tak późno, skoro tak dobrze zagrał?
Gdyby wiedział, że tak dobrze zagra, to by zagrał w podstawowym składzie. Natomiast w tygodniowej sesji treningowej obserwujemy zawodników i uważaliśmy, że ta trójka niewysokich napastników na środek obrony tutaj Waszczyńskiego i drugiego środkowego obrońcy będzie idealna. I tu nie można mówić nic, że nie można mówić, że tak nie było, bo przecież parę razy wystarczyło dostawić nogę i tutaj Nie byłoby problemu. Natomiast problem był to, co powiedział tutaj pan Tomek Osowski, czy jestem zadowolony z gry defensywy. Nie, nie jestem zadowolony, a gra defensywna to nie jest tylko czwórka obrońców. I w tym momencie myślę, że wyczerpałem odpowiedź.
Kolejne pytanie.
Jeszcze raz do trenera Kaczmarka tym razem. Czy Adam Duda tym golem odkupił swoje wcześniejsze winy i te zmarnowane sytuacje? I jak pan skomentuje jego słowa pomeczowe, bo on powiedział, cytuję, Adam Duda czyni cuda.
To znaczy był zwiastun taki w telewizji gdańskiej, gdzie, to znaczy tak, myślę, że ten wierszyk to tutaj już funkcjonował od jakiegoś czasu i Adam Duda nie musiałby robić cudów, gdyby wykorzystał sytuacje, które miał, to myślę, że byłby blisko Luboi, a jak nie, to blisko byłby tam chyba z 10 bramkami, na pewno więcej by strzelił jak Razak. Ale ja powtarzam w dalszym ciągu, to, że Adam Duda nie ma w tej chwili 10 bramek, to problem powstał nie teraz, bo ten chłopak bardzo chce, on robi postępy, on się stara, natomiast 2 lata temu, czy 3 lata temu, jak strzelał po 30 parę bramek w juniorach, to wtedy ktoś powinien się nim bliżej zainteresować i dać mu możliwości treningu chociaż z drużyną Ekstraklasy. Tak jednak nie było i w związku z tym jest tak, jak jest. Adam ma tych bramek chyba 4, a zgodzimy się, gdyby 50% wykorzystał sytuacji, to tak myślę, że około 9 to by miał tak leciutko. Ale to jest chłopak z Gdańska, to jest chłopak z Lechii. Dokonaliśmy wyboru prawidłowego według mnie. Został wypożyczony Grzelczak, bo trudno było trzech zawodników o podobnych predyspozycjach trzymać, bo ktoś zaraz pyta, że Grzelczak strzelił w Polonii bramkę. Nie, no trzeba dokonać wyboru, a Adam, myślę, że jest to gość, który nie musi sobie śpiewać Adam Duda robi cuda, tylko niech to robi, co do niego należy na boisku, niech strzela bramki i cudów nie potrzeba.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeszcze jedno.
Jeszcze raz. Mamy 4 mecze do końca rozgrywek. Jak trenerzy myślą, jak tutaj się potoczy sytuacja? Czy walka będzie do ostatniej kolejki o utrzymanie? Jak trenerzy widzą tą sytuację w lidze?
Dla nas się dzisiaj mogła ta walka już skończyć, gdybyśmy dowieźli to, co mieliśmy w doliczonym czasie gry, natomiast no, będziemy grali do końca, bo ta sytuacja jest tak dynamiczna i tak nieprzewidywalna, jak choćby ten mecz dzisiejszy pokazał, że myślę, że tutaj walka będzie trwała do końca. No, my na własne życzenie zaplątaliśmy się w tą walkę, więc dalej jesteśmy, można powiedzieć, w grze, natomiast w górze to samo. Walka będzie trwała do końca i Lech i Legia mają jeszcze ciężkie mecze, więc myślę, że liga jest bardzo ciekawa i z dołu, i z góry. Oby tak było zawsze.
Jeżeli chodzi o górę tabeli, myślę, że wiele rzeczy wyjaśni następna kolejka, gdzie Lech gra na Łazienkowskiej, zdaje się, tak? Dobrze mówię? Natomiast z dołu ja powiem o swojej drużynie. Myślę, że ten punkt to jest bardzo ważny punkt dla drużyny Lechii. Pierwsza rzecz, że zdobyty w takich okolicznościach, gdzie cały czas byliśmy pod sportową kreską. Druga rzecz, myślę, że mamy dwa mecze na wyjeździe, dwa mecze u siebie i zrobimy dostateczną ilość punktów, żeby wylądować w okolicach środka tabeli. A kto się utrzyma w tej lidze? Wszyscy walczą, bo kluby z dołu, szczególnie Bełchatów i Podbeskidzie, liczą na to, że Polonia Warszawa nie dostanie licencji, bo głośno o tym wszyscy mówią, wy Państwo piszecie.